Prowadzisz biznes usługowy i zastanawiasz się, jak zwiększyć liczbę pozyskiwanych klientów? W dzisiejszym odcinku omówimy 6 kluczowych obszarów, które pomogą Ci zmniejszyć koszt pozyskanego klienta nawet o 93%. Cześć, nazywam się Paweł Wołodko i od lat pomagam rozwijać biznesy oraz wdrażać skuteczny marketing w firmach usługowych. Żeby łatwiej było Ci zrozumieć, jak do tego dojść, omówię 6 kluczowych obszarów, które pozwolą Ci w prosty i skuteczny sposób zwiększyć liczbę jakościowych klientów. Do każdego obszaru przedstawię realne przykłady rozwoju firm, które osiągnęły sukces, oraz przykłady firm, które robiły to po prostu źle. Wprowadzając te kilka prostych usprawnień, szybko zauważysz realne efekty. Od razu mówię, wiem, że może to brzmieć zbyt pięknie, ale pamiętaj, że nawet drobne zmiany są w stanie przynieść rezultaty takie, jakie chcesz. Oczywiście o ile są właściwie zaplanowane. Skoro mam już Twoją uwagę, chcę Cię zachęcić do śledzenia całego cyklu, ponieważ każdy z tych obszarów, o których za chwilę wspomnę, doczeka się osobnego, znacznie bardziej szczegółowego odcinka. Więc jeśli chcesz wiedzieć, jak to wszystko wdrożyć w swojej firmie, koniecznie zasubskrybuj kanał i zajrzyj do linków w opisie. Większość właścicieli firm usługowych zdaje sobie sprawę, że bez marketingu trudno mówić o rozwoju biznesu, ale często nie wiedzą, które dokładnie działania faktycznie przełożą się na wzrost liczby zapytań. W efekcie działają chaotycznie. Jednego dnia publikują post w mediach społecznościowych, innego uruchomią kampanię w Google Ads, jednak nie mają spójnej strategii, która przeprowadzi odbiorców od pierwszego kontaktu z marką, aż do momentu, w którym staną się płacącymi klientami. Aby uniknąć marnowania czasu, energii, a przede wszystkim pieniędzy, warto przyjrzeć się 6 kluczowym obszarom. Pierwszym obszarem jest zrozumienie, kto jest Twoim klientem i jakie problemy próbujesz rozwiązać. Bez jasno zdefiniowanej grupy docelowej nawet najlepsza oferta może nie trafić w potrzeby odbiorców. Po drugie, konieczna jest klarowna oferta. Czy w ciągu kilku sekund potrafisz wyjaśnić, dlaczego ktoś miałby skorzystać właśnie z Twojej usługi? Jeśli Twój przekaz jest zbyt ogólny lub skoncentrowany wyłącznie na Tobie, potencjalny klient nie zrozumie, co konkretnie zyska dzięki współpracy z Tobą. Trzecim obszarem jest optymalizacja strony internetowej pod kątem sprzedaży, czyli zapewnienie czytelnego układu, wyraźnych wezwań do działania, czyli tzw. call to action i prostych formularzy kontaktowych, by maksymalnie ułatwić przejście od zainteresowania usługą do wysłania zapytania. Czwartym elementem jest budowanie zaufania, w tym pozyskiwanie pozytywnych opinii oraz tzw. social proof. W branży usługowej nic nie wzmacnia reputacji tak skutecznie jak rzetelne, pięciogwiazdkowe recenzje zadowolonych klientów. Jednocześnie warto zadbać o rozwój marki osobistej w mediach społecznościowych, publikując treści eksperckie i merytoryczne. Dzięki temu pokazujesz się jako specjalista, któremu warto zaufać, odbiorcy wiedzą, że masz praktyczne doświadczenia i potrafisz pomóc w realnych problemach.
Piąty obszar to płatne reklamy takie jak Google Ads czy Meta Ads, które przy dobrze dobranych słowach kluczowych i dopracowanych kreacjach dają szansę na szybkie dotarcie do bardzo dużej liczby odbiorców chcących skorzystać z Twojej oferty. Ale pamiętaj, jeśli pozostałe obszary, które omawiamy, leżą, Twoi odbiorcy będą wychodzić z Twojej strony internetowej tak samo szybko, jak na nią wchodzili. W przypadku Google Ads od przejścia na stronę internetową konkurencji dzielą ich tylko dwa kliknięcia myszką, także pamiętaj o tym. Wreszcie szósty aspekt łączący wszystkie pozostałe obszary w całość, czyli, uwaga, spójny proces sprzedaży. Musisz wiedzieć, co robić z leadem tuż po tym, jak zostawi do siebie kontakt, by żaden potencjalny klient nie zniknął bez odpowiedzi. Wiem, że wszystko wydaje się proste i na pewno kiedyś słyszałeś o każdym z tych obszarów, ale czy na pewno jesteś przekonany, że dobrze wdrażasz zmiany, czy po prostu odhaczasz, bo tak wypada? Teraz na szybko omówimy każdy z tych przykładów, żebyś lepiej mnie zrozumiał. Idealny profil klienta, czyli ICP. Pierwszym krokiem do stworzenia skutecznej strategii marketingowej jest odpowiedź na pytanie, do kogo tak naprawdę kieruję swoją ofertę. Być może wydaje Ci się to oczywiste, ale czy na pewno? Tutaj właśnie wkracza koncepcja ICP, czyli Ideal Client Profile, czyli po polsku idealny profil klienta. Jeśli nie wiesz, kim jest Twój klient i z jakimi wyzwaniami się mierzy, trudno będzie Ci stworzyć produkt czy usługę, które faktycznie rozwiążą jego problemy i będą dopasowane do jego potrzeb. W efekcie możesz kierować swoją ofertę do przypadkowych osób, przepalając budżet marketingowy i tracąc czas, czas, jeszcze raz, pieniądze.
I'm only burning my half.
Precyzyjnie zdefiniowane ICP pozwala określić, kim są Twoi odbiorcy, gdzie się znajdują, jakie mają potrzeby i w jaki sposób podejmują decyzje zakupowe. Gdy znasz te wszystkie elementy, Twoje działania promocyjne są spójne i trafiają dokładnie tam, gdzie chcesz. Najważniejsza zasada brzmi: wszystko spisuj na papierze, nie trzymaj tego w głowie. Jeśli już prowadzisz działalność, skorzystaj na przykład z narzędzi takich jak Google Analytics 4, Booksy, jeśli działasz w branży beauty na przykład, a także z różnego rodzaju raportów branżowych, statystyk, GUS i tak dalej. Do stworzenia ICP najlepiej jest posłużyć się szablonem. Przyjrzyj się temu, jak wygląda Twój dotychczasowy klient, skąd pochodzi, ile ma lat, jakiej jest płci, co go interesuje i jakie ma zwyczaje zakupowe. Ile zarabia, co go motywuje do skorzystania z Twojej oferty, może cena, może jakość, może lokalizacja, bo do Twojego lokalu jest blisko. Dzięki temu dowiesz się, czy faktycznie trafiasz do odpowiedniej grupy, czy może marnujesz swój potencjał. W opisie tego materiału znajdziesz ten szablon. Pobierz go, wydrukuj i uzupełnij, aby jeszcze dokładniej zweryfikować, jak wygląda Twój idealny odbiorca.
Nie rób tego w głowie. Pamiętaj też, aby sprawdzić, na ile Twój obecny biznes, biorąc pod uwagę wygląd, lokalizację i renomę, faktycznie odpowiada oczekiwaniom grupy, do której chcesz dotrzeć. Kiedy dobrze wiesz, jakie cechy i zachowania mają Twoi odbiorcy, zdecydowanie łatwiej wybrać odpowiednie kanały marketingowe. Jeśli docelowi klienci częściej przebywają na Facebooku niż na LinkedIn, naturalnym krokiem będzie inwestowanie w reklamy i działania właśnie na Facebooku. Analogicznie możesz dopasować treści tak, by idealnie wpisywały się w potrzeby Twojej grupy, zwiększając prawdopodobieństwo, że zobaczą w Tobie zaufanego specjalistę. Dzięki temu z czasem zaczną traktować Cię jako fachowca, który naprawdę rozumie ich potrzeby i wie, jak skutecznie im zaradzić. Budowanie zaufania i social proof. Teraz skupimy się na budowaniu zaufania i social proof. W branży usługowej zaufanie odgrywa szczególnie ważną rolę, bo często sprzedajesz nie tylko produkt, ile obietnicę rozwiązania czyjegoś problemu. Tu znowu kluczowe okazuje się dokładne określenie swojego ICP, czyli idealnego klienta. Jeśli wiesz, z kim rozmawiasz, możesz lepiej dopasować argumenty i treści budujące Twój wizerunek jako wiarygodnego eksperta. Pierwszym krokiem do budowania zaufania jest pokazanie, że masz realne osiągnięcia i możesz poprzeć je faktami. Jeśli masz na koncie konkretne sukcesy, pochwal się nimi. Przedstaw zdjęcia z realizacji, pochwal się liczbą zadowolonych klientów czy konkretnymi efektami, jakie udało Ci się wypracować dla poprzednich zleceniodawców. Budowanie marki osobistej może zdziałać cuda. Publikuj wartościowe treści w swoich kanałach, np. blog czy media społecznościowe, organizuj webinary lub bierz udział w wydarzeniach branżowych. Im bardziej stajesz się w oczach odbiorców ekspertem, tym mniejsze opory będą mieli przed skorzystaniem z Twoich usług, bo tak naprawdę tutaj chodzi głównie o zaufanie. Ogromną rolę w budowaniu zaufania odgrywają też opinie i recenzje. W końcu tak zwany social proof potrafi przechylić szalę decyzji. Im więcej wiarygodnych opinii znajdzie się na Twoich kanałach, takich jak Facebook czy Google i tak dalej, tym łatwiej będzie Cię odbierać jako zaufanego partnera. Ale jak skutecznie pozyskiwać dużo opinii? Najprostszy sposób: podziękuj zadowolonym klientom i poproś o opinię wprost, na przykład mailowo czy po zakończeniu usługi. Zaznacz, dlaczego jest to tak dla Ciebie ważne, a jeśli rozmawiasz z klientem na żywo, zachęć go do tego, żeby zrobił coś teraz. Pamiętaj, w tym momencie, nie później, bo prawdopodobnie tego nie zrobi. Możesz też zaoferować coś w zamian, na przykład jakiś gratis. Niedaleko mojego domu jest kebab, gdzie jeśli pokażesz, że wystawiłeś opinię, dostaniesz do swojego zamówienia frytki i Coca-Colę gratis. Ważne, żeby nie brzmiało to nachalnie, lecz jako forma podziękowania. Pomyśl sobie, co mógłbyś użyć jako taki gratis, jako podziękowanie za wystawienie opinii i wykorzystaj to przy kolejnych klientach. Udostępnij wygodny sposób na wystawienie opinii. Zamiast kazać klientowi przekopywać się przez stronę internetową, możesz wywiesić w punkcie usługowym tabliczkę z czytelnym kodem QR.
Po jego zeskanowaniu klient od razu trafi na stronę z możliwością wystawienia opinii, co znacznie przyspieszy proces. Pamiętaj, że ludzie są skłonni poświęcić te kilkanaście sekund, by napisać recenzję, jeśli zrozumieją, że realnie wspierają w ten sposób Twój biznes i zobaczą, że bardzo Ci na tym zależy. W połączeniu z Twoimi dowodami na skuteczność, czyli na przykład zdjęciami przed i po, liczbą zrealizowanych projektów albo ilością stałych zleceń, taki zestaw stanowi mocny fundament w budowaniu długotrwałego zaufania. A ono przekłada się nie tylko na większą liczbę zapytań, ale przede wszystkim na rosnącą liczbę sfinalizowanych transakcji. Obszar trzeci. Optymalizacja strony www pod kątem sprzedaży. Trzecim obszarem, który warto dopracować, jest optymalizacja strony internetowej pod kątem sprzedaży. Nawet najbardziej atrakcyjna oferta nie pozyska Ci klientów, jeśli odbiorca nie będzie mógł z łatwością do niej dotrzeć i szybko się z Tobą skontaktować. Pierwszą rzeczą, o której należy pamiętać, jest wyraźne wyeksponowanie numeru telefonu i adresu e-mail, najlepiej już na stronie głównej w miejscu, które odwiedzający zobaczą od razu po wejściu w witrynę. Nie zawsze ktoś musi szczegółowo zaznajamiać się z Twoją ofertą. Jeśli w Google wpisuje Barber Sosnowiec, nie musi czytać o Waszych osiągnięciach, a po prostu chce zadzwonić i się umówić. Widoczne dane kontaktowe sprawiają, że klient nie będzie musiał przeklikiwać się przez kolejne podstrony, żeby znaleźć dane kontaktowe. Kolejną ważną kwestią jest intuicyjna nawigacja. Zgodnie z zasadą trzech kliknięć, użytkownik powinien dotrzeć do potrzebnych informacji w maksymalnie trzech krokach, czyli pierwsze kliknięcie, drugie i trzecie powinno kierować go do rzeczy, którą chce znaleźć. Jeżeli musi się długo zastanawiać, jak znaleźć konkretną usługę, czy może cennik, łatwo się zniechęci i opuści stronę, ewentualnie przejdzie do strony konkurencji. Dlatego istotne jest przejrzyste menu oraz logiczna struktura podstron, dzięki którym każdy odwiedzający szybko odnajdzie to, czego szuka. Sprawdź 15 razy, czy Twoja strona na pewno przystosowana jest do wersji mobilnej. Obecnie większość użytkowników trafia na strony bezpośrednio przez swojego smartfona. Równie ważna jest szybkość ładowania. Użytkownicy nie będą cierpliwie czekać, aż załaduje się ciężka grafika czy kolejny blok tekstu. Im dłuższy czas wczytywania, tym większa szansa, że osoba zrezygnuje z przeglądania Twojej witryny i wyjdzie do strony konkurencji. Jeśli chcesz sprawdzić szybkość Twojej strony, możesz skorzystać z takich narzędzi jak na przykład PageSpeed. Bardzo istotne jest korzystanie z prawdziwych zdjęć, a nie tylko ze stokowych fotografii czy grafik wygenerowanych przez AI. Autentyczne obrazy Ciebie, Twojego biura czy samej usługi pozwalają nawiązać bliższą relację z odbiorcą, pokazując, że jesteś realną osobą lub firmą. Warto też zadbać o klikalne numery telefonów i adresy e-mail, co pozwoli nie tylko ułatwić użytkownikom wykonanie pożądanego działania, na przykład wykonanie połączenia telefonicznego jednym kliknięciem, ale też umożliwi Ci mierzenie i śledzenie zachowań odwiedzających osób. Dzięki temu zyskasz cenne dane analityczne, które pomogą w dalszej optymalizacji. A skoro mowa o danych, integracja z narzędziami analitycznymi takimi jak Google Analytics to kolejny kluczowy element.
Mówię Ci teraz o ogólnikach i kluczowych błędach, ale skąd masz wiedzieć, co konkretnie masz usprawnić, skoro nie masz żadnych danych? Bez analityki nie jesteś w stanie ustalić, skąd przychodzą użytkownicy, które podstrony odwiedzają najchętniej, a na jakim etapie najczęściej rezygnują. Te informacje są niezbędne, by wprowadzać sensowne ulepszenia i stopniowo poprawiać wyniki. Oczywiście sama oferta powinna być zaprezentowana w przejrzysty sposób, ale o tym powiedziałem już w poprzednim punkcie. Pamiętaj jedynie, że odpowiednie rozmieszczenie ważnych informacji na stronie, takich jak główne korzyści czy cennik, może znacząco wpłynąć na decyzje zakupowe odwiedzających. Jeśli wszystkie te elementy będą dobrze dopracowane, strona stanie się skutecznym narzędziem, które realnie wesprze, z naciskiem na wesprze, Twoją sprzedaż. I oczywiście budowanie relacji z klientami czy potencjalnymi klientami. Przejdźmy teraz do kolejnego obszaru. Klarowna oferta. Mocna oferta jest absolutną podstawą skutecznej sprzedaży. Klienci mają dziś dostęp do wielu źródeł informacji i jeśli w Twojej ofercie nie znajdą jasno określonych korzyści czy też warunków skorzystania z usługi, to wybiorą kogoś innego. Warto zwrócić uwagę na kilka kluczowych elementów, które decydują o jakości Twojej oferty. Przede wszystkim zadbaj o to, by oferta odpowiadała na konkretny problem klienta. Twoje doświadczenie i kompetencje są ważne, ale to nie one są w centrum uwagi. Najważniejsze jest to, co realnie zyska kupujący. Ustal, na jakie pytania i potrzeby odpowiadasz, a następnie przedstaw to w prostej, przystępnej formie. Unikaj tworzenia ściany tekstu, zamiast tego wybierz kilka kluczowych punktów, które jasno zarysują, w czym możesz pomóc i dlaczego warto Ci zaufać. Kolejny istotny element to przejrzysty cennik. Klienci bardzo nie lubią, gdy cena jest ukryta bądź trudna do znalezienia. Wiadomo, nie w każdym przypadku będzie to możliwe. Jeśli prowadzisz studio detailingowe i masz ofertę na oklejanie samochodów folią, przedstaw przynajmniej widełki cenowe, by odbiorca mógł oszacować, czy stać go na Twoje usługi, czy też nie. Ważne jest też podkreślenie tego, co wchodzi w cenę. Wtedy klient wie, za co konkretnie płaci. Warto też rozważyć dodanie lead magnetu, czyli czegoś, co zachęci potencjalnego klienta do nawiązania współpracy. Może to być mocna zniżka, bezpłatna konsultacja, krótki poradnik w PDF czy dodatkowy zabieg gratis, który pozwoli klientowi poznać próbkę Twoich możliwości. Taki magnes świetnie buduje zaufanie, zwłaszcza wśród osób, które jeszcze nie miały styczności z Twoją marką. Pamiętaj, żeby nie skupiać się wyłącznie na sobie, to częsty błąd. Ciągłe pisanie o własnym doświadczeniu, ukończonych kursach czy sukcesach bez wskazania, co z tego wynika dla klienta, nie pomoże. Postaraj się spojrzeć na ofertę oczami osoby, która jej potrzebuje. Co ją boli, jak bardzo potrzebuje rozwiązania i dlaczego akurat u Ciebie je znajdzie. Jednocześnie całkowicie wyeliminuj oklepane frazy, które w praktyce nic nie wnoszą. Jeśli to, co nazywasz wyróżnikiem, widzisz w ofertach 90% firm na rynku, to nie jest to żaden wyróżnik. Zastanów się, czy naprawdę jesteś najwyższej jakości i profesjonalny i indywidualnie podchodzący do klienta.
Skoro dokładnie to samo pisze o sobie Twoja konkurencja, to nie jest wyróżnik. Żeby nie było tak dużo teorii, pokażę Ci kilka przykładów, jak przejść od pustych sloganów do realnych konkretów. Indywidualne podejście do klienta. Myślisz, że ktoś chwali się brakiem indywidualnego podejścia? Zamiast tego napisz: przed każdym zabiegiem oferujemy 15-minutową konsultację, w trakcie której analizujemy stan skóry, dobieramy kosmetyki dopasowane do Twoich potrzeb i tak dalej. W ten sposób pokazujesz, jak konkretnie i indywidualnie podchodzisz do klienta. Bez mówienia mu tego wprost oczywiście. Wysoka jakość usług. Wysoka, czyli jaka? W czym konkretnie przewyższasz resztę? Możesz powiedzieć ponad 200 udanych realizacji potwierdzonych referencjami. Brzmi to o wiele lepiej. Profesjonalna obsługa. Czy jesteś w stanie znaleźć 3 firmy, które chwalą się brakiem profesjonalnej usługi? Domyślam się, że nie. Jak zmierzyłeś swój profesjonalizm w skali od 1 do 10? Możesz napisać: w ostatnim roku przeprowadziliśmy ponad 70 kampanii Google Ads dla firm z sektora IT i e-commerce, pomagając im zwiększyć sprzedaż średnio o 85%. Konkurencyjne ceny. Czyli jakie właściwie? Niższe o 50 groszy od konkurencji, czy takie same jak konkurencja? Lepiej zmienić to na oferujemy pakiety zabiegów, dzięki nim możesz zaoszczędzić nawet 20% w porównaniu z tym i tym i tym. Lecimy dalej. Duże doświadczenie. Jak Twój klient może zmierzyć Twoje duże doświadczenie? Może lepiej przekształcić to delikatnie, na przykład od 2010 roku zaprojektowaliśmy i wdrożyliśmy ponad 200 aplikacji mobilnych dla klientów z sektorów edukacji i finansów, co pozwala nam sprawnie rozwiązywać nietypowe problemy. Zwróć uwagę, że w każdym przypadku pojawia się konkret. Liczby, przykłady, fakty, detale, które odbiorca może zweryfikować lub sobie wyobrazić. Indywidualne podejście nabiera sensu, gdy pokażesz, jak to robisz. Najwyższa jakość staje się czymś namacalnym, gdy opisujesz, w czym ona się przejawia. Tylko w ten sposób przekonasz potencjalnego klienta, że Twoja oferta różni się od setek innych, w których wszyscy zapewniają indywidualne podejście i profesjonalizm. Tyle. Na koniec pamiętaj, że Twoja oferta może mieć różne formy, na przykład strona www czy oferta PDF. Ważne, aby w każdym przypadku nie tworzyć zbędnej ściany tekstu, o tym już wspominałem. Struktura oferty i przejrzysty układ są mega istotne. Klienci szybko się nudzą i przeskakują wzrokiem do kolejnych sekcji. Pamiętaj też, żeby maksymalnie uprościć potencjalnemu klientowi kontakt z Tobą. Numer telefonu, adres e-mail powinny być widoczne już na pierwszej stronie, tak by nikt nie musiał ich szukać. Warto też dodać krótkie podsumowanie i ewentualny bonus, czyli tak zwany lead magnet, który pozwoli odbiorcy wrócić do najważniejszych informacji i jednocześnie zachęci go do podjęcia kolejnego kroku. Obszar piąty.
Płatne reklamy. Płatne reklamy to jedno z najlepszych narzędzi do szybkiego dotarcia do potencjalnych klientów. Sprawdzają się zwłaszcza wtedy, gdy potrzebujesz niemal z dnia na dzień zwiększyć sprzedaż. Pamiętaj jednak, że skuteczne kampanie Google Ads czy Meta Ads wymagają solidnych fundamentów: ICP, solidnej oferty czy dopracowanej strony internetowej. Najpierw upewnij się, że masz wdrożone narzędzia analityczne, takie jak Google Analytics 4 czy Meta Pixel, aby śledzić zachowania użytkowników. To umożliwi tworzenie kampanii remarketingowych, prospectingowych i konfigurację grup podobnych odbiorców. Dzięki temu unikniesz przepalania budżetu na osoby niezainteresowane Twoją ofertą. Temat jest bardzo obszerny, dlatego szczegółowo każde z tych zagadnień poruszę w osobnym odcinku, dlatego jeśli jakoś słowa nie zrozumiałeś, niczym się nie przejmuj, będzie do tego dedykowany odcinek. Przy konfiguracji kampanii w Google Ads unikaj dopasowań przybliżonych i codziennie dodawaj wykluczające słowa kluczowe na podstawie wyszukiwanych haseł. Nie ufaj ślepo rekomendacjom Google. Stawiaj na precyzję targetowania, szczególnie jeśli kierujesz się do lokalnych czy wąskich grup, np. młodzi rodzice. W Meta Ads nie korzystaj z opcji promuj post. Pełny menedżer reklam daje znacznie więcej możliwości optymalizacji, dlatego zrezygnuj z tej opcji promowania postu, bo jest kompletnie niepotrzebna i przepali Twój budżet reklamowy. Równie ważne są atrakcyjne kreacje reklamowe. Grafiki, nagłówki, teksty powinny jasno wskazywać korzyści dla klienta i zachęcać do konkretnego działania. Zadzwoń, wypełnij formularz, umów się na bezpłatną konsultację i tak dalej, i tak dalej. Zawsze kieruj odbiorcę na dedykowany landing page, a nie na stronę główną. Na koniec nie zapominaj, że płatne kampanie to maraton, a nie sprint. Zanim osiągniesz naprawdę satysfakcjonujące wyniki, musisz uzbroić się w cierpliwość i pamiętać, że każda reklama opiera się przede wszystkim na danych. Najpierw uruchamiasz kampanię, dajesz jej czas na zebranie informacji, następnie analizujesz zebrane dane, sprawdzasz, co działa najlepiej, a co wymaga poprawy i na tej podstawie wprowadzasz zmiany. Później cały cykl zaczyna się od nowa, czyli analizujesz dane i tak dalej, i tak dalej. Dlatego jeśli zależy Ci na stabilnych, długoterminowych efektach, nie licz na radykalną poprawę w ciągu tygodnia. Zamiast tego postaw na konsekwentne działania, regularnie monitoruj kampanię i udoskonalaj je w taki sposób, żeby z każdym dniem były lepsze, ale pamiętaj, że kampanie to nie sprint, a maraton. 6. Spójny proces sprzedaży. Mamy to. Po tych wielu godzinach udało nam się przejść do ostatniego, najważniejszego, kluczowego elementu spójnego procesu sprzedaży. To on decyduje o tym, czy Twoje działania marketingowe faktycznie przełożą się na pozyskanych klientów, bo jak wiadomo, to nie leady przynoszą Ci pieniądze, tylko klienci.
Przede wszystkim pamiętaj, że im szybciej skontaktujesz się z nowym potencjalnym klientem, tym większe masz szanse na finalizację sprzedaży. Według badań, m.in. z Harvard Business Review, nawiązanie kontaktu w ciągu pierwszych 5 do 15 minut od momentu, gdy ktoś zostawi Ci swoje dane, może nawet 21-krotnie zwiększyć prawdopodobieństwo zamknięcia transakcji w porównaniu z nawiązaniem kontaktu po upływie 30 minut czy nawet kilku godzin. Uwaga, musi to wybrzmieć. Nawet 21-krotnie, dlatego mega ważne jest, żebyś kontaktował się z potencjalnymi leadami tak szybko, jak to możliwe. Więc jeśli prowadzisz kampanię nastawioną na formularze kontaktowe, czy dostajesz zapytania mailowe, odpowiadaj tak szybko, jak to możliwe. W przypadku kampanii nastawionych na kontakt przez Messengera, którą wstępnie obsługuje bot, podejmij rozmowę najszybciej jak się da i kontynuuj rozmowę. Drugą kwestią jest przemyślenie ścieżki od momentu pojawienia się leada, aż po sfinalizowanie współpracy. Kto odbiera telefon, kto odpisuje na maile, kto wypełnia CRM, o którym za chwilę powiem, jak szybko wysyłasz ofertę i jakie działania podejmujesz, jeśli klient nie odpisuje. Wszystko to powinno być spisane na kartce, ponownie na kartce, a nie w głowie. I ustalone oczywiście w firmie tak, aby proces był spójny i powtarzalny. Tutaj z pomocą przychodzi system CRM, czyli Customer Relationship Management. Jest to narzędzie, które umożliwia nie tylko przechowywanie danych kontaktowych, ale też śledzenie całego procesu sprzedaży od pierwszego kontaktu aż do podpisania umowy. W Polsce szczególnie popularne są rozwiązania takie jak Livespace, Pipedrive czy HubSpot. Każde z nich ma nieco inny interfejs i funkcjonalności, ale w wielkim skrócie. Te narzędzia pozwalają m.in. na automatyzację etapów, czyli na przykład wysyłanie maila powitalnego, przypominanie o konieczności kontaktu z leadem po określonym czasie, monitorowanie statusu każdej szansy sprzedażowej i szybkie wychwycenie, gdzie klient utknął. Dzięki temu masz pewność, że żaden wartościowy kontakt nie zgubi się gdzieś po drodze. CRM pozwoli Ci też otrzymywać klarowny obraz lejka sprzedażowego. Wiesz, ile leadów pojawiło się w tym tygodniu, ilu z nich przeszło do kolejnego etapu negocjacji, a ilu zrezygnowało. Dodatkowo możesz sprawdzić, jak wartościowe są pozyskane leady, czyli to, co wpada na przykład z reklam na Facebooku, czy jest w porządku, czy na przykład są to całkowicie osoby przypadkowe i należy zmienić kampanię marketingową. Na tej podstawie możesz usprawnić swój proces, skracając czas reakcji i lepiej dopracowując ofertę do potrzeb odbiorców. W praktyce oznacza to, że jeśli zainwestowałeś w reklamy Google Ads czy Meta Ads, a ktoś właśnie zostawił Ci wiadomość na Messengerze, to naprawdę warto poświęcić te kilka minut, by odezwać się do niego, zanim pójdzie gdzieś indziej. Jeśli masz włączonego chatbota, super. On może wstępnie zebrać dane kontaktowe lub odpowiedzieć na podstawowe pytania, ale finalnie klienci chcą mieć poczucie, że po drugiej stronie jest człowiek i potrafi się zaopiekować ich problemem. Podsumowując, spójny proces sprzedaży to odpowiedni balans między automatyzacją, by nie marnować czasu na jakieś powtarzalne czynności, a ludzkim podejściem, żeby klient czuł się ważny.
W połączeniu z szybkim czasem reakcji, jasną komunikacją i skutecznym systemem CRM, Twoje wysiłki marketingowe zyskają solidne podparcie, a kampanie zaczną przynosić wymierne korzyści. Jak widzisz, skuteczne zwiększanie liczby zapytań i klientów w branży usługowej to nie kwestia jednego magicznego triku, lecz spójnej układanki. Zaczynasz od zrozumienia, kim jest Twój klient, żeby potem stworzyć ofertę idealnie dopasowaną do jego potrzeb. Kiedy masz już mocną ofertę, tworzysz angażującą stronę internetową nastawioną na konwersję, aby Twoi klienci nie tylko wiedzieli, co oferujesz, ale też łatwo mogli się z Tobą skontaktować. Ważne jest też budowanie zaufania poprzez realne osiągnięcia, recenzje i dowody społeczne. Na koniec pamiętając, że wszystko to na nic się nie zda, jeśli nie masz spójnego procesu sprzedaży, dzięki któremu żaden lead nie zaginie w akcji. Wiem, że odcinek był długi, ale było dużo do opowiedzenia. Jeśli naprawdę chcesz wyciągnąć coś z tego odcinka, wypisz sobie na kartce każdy z tych etapów, a następnie dodaj po dwie rzeczy, jakie będziesz w stanie usprawnić w ciągu najbliższych 30 dni do każdego z czynników. W kolejnych odcinkach dużo bardziej będę rozbijać na szczegóły każdy element i pokażę Ci realne narzędzia, które pomogą w prosty sposób wprowadzać usprawnienia. Dlatego zachęcam Cię do subskrybowania kanału i widzimy się już w kolejnym odcinku.